Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie siedemnastej wybuchło Powstanie Warszawskie. Choć minęły już siedemdziesiąt dwa lata od tego wydarzenia, my Polacy wciąż pamiętamy. Pamiętają z pewnością cieszyniacy, którzy spotkali się w poniedziałek pierwszego sierpnia na cieszyńskim rynku, by uczcić pamięć bohaterów ruchu oporu oraz poległej ludności cywilnej. Punktualnie o godzinie siedemnastej minutą ciszy uczczono wydarzenia sprzed siedemdziesięciu dwóch lat.
Dłuższego czasu już staramy się podkreślać te elementy naszych świąt narodowych, państwowych, bo w ten sposób budujemy też naszą lokalną społeczność. Dzisiejsza obecność liczniejsza jeszcze niż w ubiegłym roku świadczy o tym, że jest to potrzebne naszym sercom. Będziemy tą tradycję kontynuować.
To wymowne spotkanie przyciągnęło na cieszyński rynek Stanisława Nowakowskiego, żołnierza Armii Krajowej, prezesa Koła Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej w Jaworznie.
Przez okręg Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej w Katowicach mieliśmy kontakty często i myśmy często tutaj uczestniczyli w początkowych latach naszej działalności tutaj w Cieszynie. Chodziliśmy na te uroczystości i tutaj organizowane, jak i często w okręgu i tak dalej. No i stąd się my tutaj z tymi członkami poznamy. Ale dzisiaj ja niestety nikogo nie spotkałem z tych kolegów, znajomych ze związku i nie wiem, co faktycznie z nimi się dzieje.
Choć pan Stanisław Nowakowski nie spotkał na cieszyńskim rynku swoich znajomych ze związku, to z optymizmem patrzył na osoby, zwłaszcza młode, które przyszły na rynek, by uczcić pamięć poległych w Powstaniu Warszawskim. Wśród obecnych nie zabrakło również przedstawicieli władz państwowych, samorządu wojewódzkiego oraz wielu samorządowców z terenu powiatu cieszyńskiego. Wydarzeniu towarzyszyła wystawa unikatowych egzemplarzy broni Armii Krajowej ze zbiorów Muzeum czwartego Pułku Strzelców Podhalańskich oraz Bartosza Stefańskiego, a także pokaz grupy rekonstrukcyjnej Powstaniec Śląski. Nie zabrakło również prelekcji Stefana Króla na temat bohaterów siatki A K Stragan z ziemi cieszyńskiej.
pierwszego sierpnia to jest rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, ale tak naprawdę wielu młodych ludzi nie wie właściwie, co to było Powstanie Warszawskie. Pewnie tej daty nie będzie kojarzyło. Jest grupa zapaleńców, która, która się fascynuje historią i stara się ją przypominać bez żadnego jakiegoś zacięcia ideologicznego. To po prostu chodzi o to, żeby Polacy znali swoją historię. Naród, który nie ma, nie zna swojej historii, jest bardzo łatwy do zmanipulowania, nie, nie zna swoich, tak naprawdę nie zna swoich korzeni.
Po wydarzeniach na rynku w Domu Narodowym odbyła się projekcja filmu Bohaterowie ze Stein, dokumentu o siatce wywiadowczej A K Stragan. Dla portalu Śląska Cieszyńskiego O X kropka P L Marta Szymik.